Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku kilka słów o menu dotyczącym tyłu szafy. Klikamy w korpus, następnie menu dotyczące tyłu szafy. Uruchamia nam się na dole menu kontekstowe. I teraz tak, aby dodać tył, wystarczy tutaj kliknąć. Jak widzimy, zaznaczyła nam się cała przestrzeń szafy. Kliknięcie w to miejsce, wstaw tył, powoduje, że dodaje nam się płyta o wysokości 2200 na 1182. Już mówię, skąd ten wymiar. Szerokość szafy to jest 1200, ale minus 18 mm grubość prawej ścianki bocznej. Może pokażę, jak to wygląda. Czyli od wymiaru 1200 program odliczył 18 mm na prawy bok. Tak samo został obliczony wymiar podłogi i cokołu, czyli w tym przypadku dodałem cokolik 82 plus grubość płyty to jest 100 i tak samo jest to zrobione z obniżeniem. Zatem program obliczył 2200 minus 100 od góry, minus 100 od dołu i wskazał powierzchnię tylko do zakrycia tej właśnie przestrzeni. I to jest obrazowane oczywiście w raporcie produkcyjnym na bieżąco. 2200 na 1182. Możemy tutaj dodać dodatkową wartość, na przykład, nie wiem, wpiszemy 90, czyli po 8 mm by po prawym boku miało być jakby podfrezowana, ta płyta miała zachodzić, podfrezowana być po prawym boku i tak samo na przykład tutaj zrobimy 2200, na przykład 20 i naciśniemy Enter i widzimy, że ta wartość tak będzie przekazywana do produkcji. Dwukrotne kliknięcie powoduje, że ta wartość, która była przed chwilą na niebiesko pokazywana, wskazująca na ręczne poprawienie tej wartości, została przywrócona do wyliczania automatycznego. Aby usunąć ten tył, wystarczy zaznaczyć tą przestrzeń klawiszem Delete, skasujemy i w tej chwili już mamy, widzimy, że tył skasowany. Dodam może teraz ten tył jeszcze z prawej strony, czyli jedno zaznaczenie zaznacza nam całą szafę, jeden moduł, jedną sekcję i znowu kolejne całą szafę i dodamy powiedzmy sobie w tym module tył szafy. Jak widzimy, szerokość tej szafy, tego elementu pójdzie do produkcji 573, a wysokość 2200. Chcielibyśmy to skasować, delete, kasujemy. Proszę pamiętać, że można zaznaczać tylko w poszczególnych sekcjach. Program takie coś umożliwia. Jakbyśmy na przykład chcieli dodać tył tylko tu i wyżej, i wyżej, na przykład w tych trzech modułach, w tych trzech sekcjach, przepraszam, to wystarczy nacisnąć klawisz Ctrl i kliknąć przestrzeń następną, następną i teraz widzimy, że program po wstawieniu tył szafy dodał Wysokości, te trzy wysokości. Już tłumaczę, to jest 352 plus 18 plus 352 plus 18 plus 351 w tym przypadku. I to jest wartość 1091. No i o szerokości 573. Jakbyśmy chcieli mieć to podfrezowane, to tutaj zaznaczamy albo bezpośrednio w raporcie produkcyjnym. Skasowanie poprzez klawiszem Delete. Pokażę też inne opcje możliwe do wykonania z użyciem tyłu szafy. Tutaj mam taką szafkę, gdzie zrobiłem drzwi uchylne i wstawiłem taki wieszak wysuwany. Są to zaprojektowane trzy odrębne jakby korpusy. Włączę przycisk przesuwania tutaj po prawej stronie, żeby pokazać, o co chodzi. To jest jeden korpus, ja sobie go wyciągnę może w to miejsce. To jest drugi korpus jako wypełnienie elementu tapicerskiego. No i to jest jako szafka, jako osobny element. Czyli tutaj w tej szafie po prostu zaprojektowałem tył szafy na całą szerokość i wysokość, czyli 800 na 2000 i dodałem później po prostu zwykłą półkę. W ten sposób powstał tył tej szafy, tego elementu, a potem zaprojektowałem szafkę. I teraz tak, proszę zwrócić uwagę, że aby te elementy udało się dosunąć na siebie, jakby żeby one się w jeden w drugi wsuwały, trzeba zaznaczyć na przykład przy tej szafce tak zwane przenikanie, czyli tak dobrze by, żeby te wszystkie elementy miały wskazane przenikanie, ponieważ inaczej by tutaj była wykrywana kolizja, nie można było tej szafki dosunąć. Czyli to jest też istotne. O, widzicie Państwo, teraz już na przykład nie mogę dalej dosunąć, bo program wykrywa kolizję. A jak sobie w ten sposób i odsunę 18 mm od tyłu, no to widzimy, że tak to wygląda. No i oczywiście ten tył też muszę tutaj 18 mm tej pokrycie tapicerskiej odsunąć. I widzimy, że mamy płytę tylną jako konstrukcję takiej garderoby. Myślę, że w tym odcinku to wszystko. W razie pytań zapraszamy do kontaktu.